Cześć misiaki, z tej strony Kamila, przed nami siedemdziesiąty drugi dzień matematycznego wyzwania. Na dzisiaj przygotowałem trzy zadania. Zadanie sto dwudzieste trzecie. Firma składa się z dwóch oddziałów. W marcu zysk pierwszego oddziału był równy trzydzieści tysięcy, a drugiego dwadzieścia cztery. W kwietniu zysk pierwszego oddziału zmniejszył się o dziesięć procent w stosunku do marca, ale zysk całej firmy pozostał taki sam jak w marcu. O ile procent w stosunku do poprzedniego miesiąca zwiększył się w kwietniu zysk drugiego oddziału. No dobra, czyli mamy dwa oddziały i dwa miesiące. No to zrobię sobie taką pseudotabelkę, a więc mamy marzec i kwiecień. I teraz tak, tu mamy pierwszy oddział i drugi oddział. W marcu zysk w pierwszym oddziale wynosił trzydzieści tysięcy złotych, a drugiego oddziału dwadzieścia cztery tysiące. Będę tutaj kwoty wypisywał w tysiącach. No dobra, mamy to. Następnie w kwietniu zysk pierwszego oddziału zmniejszył się o dziesięć procent. No to odejmujemy dziesięć procent. Zobacz, dziesięć procent z trzydziestu to jest trzy tysiące. To jest trzy tysiące, czyli o tyle się zmniejszył, a więc odejmuję trzy tysiące, czyli zostało dwadzieścia siedem tysięcy. Ale zysk całej firmy był taki sam jak w marcu. Czyli tu możemy jeszcze dorobić kolumnę razem. Wiemy, że tutaj mamy pięćdziesiąt cztery tysiące w marcu i w kwietniu też jest taki sam zysk całej firmy, czyli też pięćdziesiąt cztery tysiące. Więc ta pierwszy oddział uzyskał zysk o trzy tysiące mniejszy, więc drugi oddział musiał uzyskać zysk o trzy tysiące większy, czyli też dwadzieścia siedem tysięcy. Ten drugi oddział zanotował trzy tysiące wzrostu zysku. O ile procent w stosunku do poprzedniego miesiąca zwiększył się w kwietniu zysk drugiego oddziału. No dobra, no to robimy sobie to z proporcji, czyli musimy policzyć trzy tysiące, jaką jest częścią dwudziestu czterech tysięcy, czyli tego, e, tej kwoty, do której się odnosimy, czyli zysku drugiego oddziału w marcu. A więc zapiszmy sobie, że dwadzieścia cztery tysiące to jest sto procent, a trzy tysiące to jest x procent. I mnożymy to na krzyż. Mnożysz to z tym, a to mnożysz z tym.
Let's go. X razy dwadzieścia cztery to dwadzieścia cztery x, a trzy razy sto to trzysta. Dzielisz to na dwadzieścia cztery i masz x równego trzysta dwudziestych czwartych. Skróćmy to, to na pewno się podzieli przez sześć, czyli x jest równy pięćdziesiąt czwartych, a to jest inaczej dwanaście i pół, ale x był pod procentami, czyli jednostką są procenty. Czyli te trzy tysiące, o które więcej zarobił w kwietniu oddział drugi niż w marcu. Zarobił nie dwadzieścia cztery, a dwadzieścia siedem tysięcy, czyli wzrost to było trzy tysiące, to jest dwanaście i pół procent wzrostu, a więc odpowiedź B. Fajne zadanie, fajne, a nie powiem fajne, fajne. Ale dwudzieste czwarte chyba też będzie fajne. Co tutaj mamy? Równoległobok o obwodzie dwudziestu sześciu centymetrów. Różnica długości dwóch sąsiednich boków jest równa trzy centymetry. No dobra, zróbmy rysunek. Łatwiej nam będzie z rysunkiem. Pamiętaj, na egzaminie rysunek jest nieoceniany, chyba że jest napisane wykonaj rysunek. No to wtedy jest oceniany. Ale jeśli tak nie jest, to nie jest oceniany i to, że zrobisz rysunek, to nie oznacza, że dostaniesz punkty. To jest pew-, więcej niż pewne, że ich nie dostaniesz. No to mamy tak, różnica trzech, dwóch boków jest równa trzy centymetry. Jak to interpretować? Różnica. No zobacz, jeśli powiesz, że różnica wzrostu pomiędzy tobą a twoim kolegą to trzy centymetry, to oznacza, że twój kolega jest od ciebie trzy centymetry wyższy. No to tak możemy też tutaj zapisać. Ten bok oznaczyć x-em, a ten x plus trzy. I ten też x plus trzy. I teraz wiemy, że obwód to jest dwadzieścia sześć centymetrów. Napiszmy O B W jest równe dwadzieścia sześć centymetrów. O B W, czyli obwód, jest to x plus x plus x plus trzy plus x plus trzy, czyli to jest cztery x plus sześć. No i zobacz, ja wiem, że obwód to jest dwadzieścia sześć centymetrów i to jest jednocześnie cztery x plus sześć. Porównajmy to do siebie. Czyli cztery x plus sześć, a więc suma wszystkich boków tego równoległoboku jest równa dwadzieścia sześć. Odejmuję szóstkę i mam cztery x równe dwadzieścia, dzielę to na cztery i mam x równe pięć. Bang, bang, bang. X jest równe pięć. Ale już by nas kusiło zaznaczyć piąteczkę, ale to byłaby zła odpowiedź. Dlaczego zła? Bo pytają nas o dłuższy bok. Dlatego zawsze na koniec rozwiązywania zadania, kiedy już wyliczysz tego x-a, przeczytaj jeszcze raz polecenie, przeczytaj jeszcze raz pytanie. O co im chodzi w tym zadaniu? O dłuższy bok chodzi. Dłuższy bok to jest x plus trzy, czyli osiem, a krótszy ma pięć. A więc odpowiedź A jest tą prawidłową.
Zadanie sto dwadzieścia pięć. Na siatce kwadratowej narysowano trójkąt, bok kwadratu siatki jest równy jeden centymetr. Znaczy nie, sorry, tu nie ma centymetrów, jeden po prostu. Pole narysowanego trójkąta jest równe. Mamy policzyć pole trójkąta. Tej, ten trójkąt jest rozwartokątny, bo ten kąt tutaj jest kątem rozwartym. I teraz tak, to co ważne, w czym często uczniowie się gubią, to jeśli masz policzyć pole trójkąta rozwartokątnego, to musisz wiedzieć, że aby to zrobić, musisz sobie opuścić wysokość na przedłużenie jego podstawy. I teraz na egzaminie to ja bym obrócił sobie kartkę o dziewięćdziesiąt stopni w prawo, no bo podstawą będzie nasz ten tutaj pomarańczowy bok. Tak będzie najłatwiej ogarnąć, bo policzymy tą podstawę po kratkach. Ok? Tak będzie najprościej. Oczywiście trójkąt ma trzy podstawy, ale biorę właśnie tą, ponieważ jestem w stanie policzyć jej długość po kratkach. A więc mogę powiedzieć, że A jest równe trzy. I teraz zobacz, robię sobie przedłużenie tej podstawy i z wierzchołka leżącego naprzeciw tej podstawy opuszczam wy- wysokość na przedłużenie właśnie tej podstawy. To jest wysokość, ta fioletowa linia, i ona jest równa cztery kratki, czyli H jest równe cztery. Krawędź podstawy to trzy, a wysokość to cztery. Policzmy pole tego trójkąta, to jest A razy H na dwa, czyli trzy razy cztery na dwa, a więc sześć. No bo dwanaście na dwa to sześć. Pole narysowanego trójkąta jest równe B. sześć. To tyle na dzisiaj. Like, subik, podziel się tym filmem ze znajomymi, do egzaminu już coraz mniej. Cztery tygodnie do egzaminu. W sumie za cztery tygodnie o tej porze będziesz pisał polski. Znaczy <laughs> nie o tej porze, jest po osiemnastej, ale ty już będziesz po polskim. Będziesz przed matmą. No. Do zobaczenia jutro. Trzymaj się, cześć.